No i ja wtedy do niej, no że ma czerwone buty!
No i co, no i co?
O kur... Zgasiłeś ją, stary, nie no, koniec.
Nie, to były. A pamiętacie, jak po raz pierwszy się spotkaliśmy?
No.
Tak.
Tak.
Spieszyłam się wtedy na pociąg.
Dzień. Pamiętam, znalazłem cię wtedy na trawniku. Byłaś nieprzytomna. Nigdy nie przejeżdżaj obojętnie obok osoby, która potrzebuje twojej pomocy. No dobra, stary, przełożymy to na jutro, nie? No, dobra, oddzwonię. A co my tu mamy? Przyjrzyjmy się bliżej. Dziewczynie po długim biegu przyspieszyło tętno. Następnie pojawiły się zawroty głowy. Ostatecznie dziewczyna upadła i straciła przytomność. Czas jej pomóc. Proszę pani, słyszy mnie pani? Halo? Czy pani mnie słyszy? Czy pani mnie słyszy?
Co się stało?
Prawdopodobnie pani zemdlała. Wszystko w porządku?
Niech pan mnie zabierze do domu.
Dobrze, to teraz powoli panią opuszczę. To ja teraz panią zaniosę, tylko jakby tu panią... Może metodą strażacką. Proszę mi podać ręce, ale powoli.
Dobrze.
Wstajemy teraz. Dobrze, powolutku. Ja teraz panią tutaj podniosę, ale proszę podać mi prawą rękę.
Okej.
Uwaga, na raz, dwa, trzy. No dobrze. Gdzie pani mieszka?
A w tamtym osiedlu.
To idziemy. Odniosłem cię wtedy do domu i od tamtego momentu się znamy.
Ej, a pamiętacie, jak pierwszy raz spotkaliśmy Zenka?
Nie znam tej historii.
Grałem wtedy w piłkę. Była deszczowa pogoda. Tak jak dziś.
Ała! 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 Ała!
Co się stało?
Ała! Chyba złamałem rękę!
Złamał rękę!
Spokojnie! Którędy tu wejść?
Jak to wejść?
Ała! Tam jest furtka!
Chodź!
Ała!
To jest furtka? Jak to nie?
Nie, tam!
Gdzie ta furtka?
Biegnij! Kolego, spokojnie! Już biegniemy!
O mój Boże, co się stało? Zobacz, jak on ma rękę wygiętą!
Tak widzę!
O mój Boże!
Uspokój się przede wszystkim!
Ała!
Kurde, faktycznie ją sobie złamał.
Co teraz robisz, Krzysiu?
Po pierwsze podaj mi swój szalik, a po drugie...
A po co ci mój szalik?
Aby unieruchomić rękę, po drugie wyciągaj komórkę i dzwoń po pogotowie. Dobra, podaj mi teraz drugą rękę. Powolutku. Pomóż mi. Jak masz na imię, kolego?
Zenek.
Krzysiu. Powoli.
Dzięki wam.
Zaczekamy na pogotowie. No, na koniec przyjechało pogotowie i wszystko było cacy.
Tej Krzysiu, a pamiętasz historię z Syriuszem?
O tak.
Ej, tak, pamiętam. Śmigałem wtedy na rowerze.
No i się poszło.
No właśnie, tak mi się. No dobrze, może jakoś tak wszystko wróciło.
Ej, kolego! Jezus Maria!
Co robisz? Żyjesz?
Wszystko dobrze? Ej, leć po pomoc, leć po pomoc, Zenek.
Dobrze wszystko? Dobra.
Ej, stary, wszystko okej?
Nie no, spoko, spoko, dobra, nie, wstaję.
Wszystko okej, w porządku? Ale żeś się, bo mówię ci, wyłożyłem się, chodź, pomogę ci.
Nie, dam radę, spoko, wstaję.
Ej, ale chyba nie chcesz siadać już na rower. No wiedziałem! Z pana? Z pana! Słyszy mnie pan? Halo? Proszę pana, słyszy mnie pan?
Nie mogłem nikogo znaleźć!
Proszę pana.
Co z nim?
No wywalił się drugi raz!
Co? Jak to? Halo!
No normalnie, wstał i się chlebnął znowu. Masz komórkę?
No mam!
To dzwoń!
Dobra. Jaki numer?
112.
Okej. Halo? Pogotowie? Zdarzył się wypadek. Na ulicy Leśnej wywrócił się mężczyzna, jest nieprzytomny. Proszę o pomoc, proszę szybko przyjechać. Tak, nie rozłączam się. Dobrze, czekam na służby.
Jadą?
Jadą.
Okej, dobra. Pomóż mi go przenieść.
Dobra.
Trzeba go obrócić.
Masz rację.
Dobra, bierzemy go. O. Dobra, kładziemy go. No. Nie, powoli, powoli.
Spokojnie.
Dam mu coś pod głowę. Tylko weź go za nogi. Okej. Wszystko będzie dobrze.
Wszystko będzie dobrze.
Nie martw się.
Wszystkie te trzy sytuacje najlepiej obrazują, jak pierwsza pomoc jest ważna w życiu człowieka. Pamiętajcie, pierwsza pomoc ratuje życie.